Libera- możesz wierzyć w cokolwiek i znajdziesz w Kościele katolickim miejsce dla siebie i dzięki temu będziesz dalej tam uczęszczał.
Czy to nie jest jakiś rodzaj postmodernizmu? Bo, bo przecież aż się taki wniosek nasuwa. To znaczy, to znaczy, że co, że w co, w co taki katolik ma wierzyć? Czy on ma w to Pismo Święte wierzyć? Ma, ma jakieś określone, określone, no powiedzmy, sposoby wyrażania swojej religii, czy, czy, czy nie ma? To jest e, zupełnie, moim zdaniem, jakoś, wydaje mi się to trochę nieuczciwe, bo taka za, za, za wszelką cenę zróbmy statystykę, że tych katolików jest tak dużo, żeby ten kościół był tak, tak wielki, żebyśmy mogli, żeby każdy się w tej formule mógł zmieścić.
Też mi się to wydaje nieuczciwe, tak?
Sądzę, że ojcowie założyciele tej, tej religii nie, nie mieli te, te, takiego, nie wiem, spo, spojrzenia i takiego pomysłu na, na, na tę religię. Co, co o tym sądzisz?
Ja myślę, że Kościół katolicki akurat, na ile ja jakby próbuję poznawać mechanikę tej organizacji, to jest taki projekt zbudowania organizacji na bazie chrześcijaństwa. To chrześcijaństwo należało, należało bardzo poważnie zmienić, ażeby dostosować go do interesów tej organizacji i to, co się dzieje w doktrynie i w praktykach Kościoła katolickiego, po prostu jest pochodną tego, jaki jest interes tej organizacji. Ja tak widzę Kościół katolicki. Tu bardzo, bardzo trudno odseparować doktrynę od, od, od organizacji. Naj, najważniejszym przesłaniem, które, które, czy pytaniem, które zadaję katolikom zawsze, kiedy tylko mam okazję, więc pozwolisz, że jeżeli ktoś z naszych widzów jest katolikiem albo ma katolików w najbliższej rodzinie, to pytam tak. Drodzy ludzie, widzicie rzeczy w Kościele katolickim, które się wam nie podobają. No, jesteśmy akurat w takim czasie, kiedy skandale seksualne są bardzo istotną, pedofilskie.
Pedofilskie, bo, bo, bo seksualne to by jeszcze nie byłoby tak źle, ale tak, pedofilskie.
No tak. No bo tak, no bo, no bo to, że statystyki pokazują, że kilkadziesiąt procent księży nie przestrzega celibatu, jakoś przestało być skandalem, prawda? No ale tak, jakimś, w jakiś sposób.
E, tak.
E,
A nawet jest y, pewne, pewnego rodzaju przyzwoleniem, y, a nawet rodzajem takiego pochlebstwa wobec księdza, to taki zaradny, jeszcze gosposie ma.
e, no, pedofilskie, seksualne skandale, finansowe, polityczne. Bardzo wielu katolików, w bardzo wielu katolikach jest taka bardzo ciekawa nuta antyklerykalizmu, że to, co robią księża i biskupi, jest niezrozumiałe, albo się nie podoba, albo powiedzmy jest niezrozumiałe, tak najdelikatniej mówiąc.
I bardzo wielu katolików, których ja spotkałem, ma taką strategię radzenia sobie z tą sytuacją. To jest Kościół hierarchiczny, to są ludzie, ludzie mają swoje słabości. Ja jako katolik jestem na tyle dojrzały, że ja potrafię odróżnić doktrynę mojej wiary, czyli to, w co ja wierzę, moją relację z Bogiem, te prawdy wiary, które ja przyjąłem, od Kościoła, który jest rzeczywistością bosko-ludzką, czyli od tej strony ludzkiej będzie grzeszny, będzie słaby, będzie upadał. I moje pytanie jest takie. Zbadajcie tę sprawę, zastanówcie się, cóż to jest wiara katolicka, jeśli nie to, co dokładnie ci sami ludzie podali wam do wierzenia. Wiara katolicka to jest to, co do treści doktryn i praktyk, co dokładnie ci sami biskupi, co dokładnie ci sami papieże uchwalili na swoich zgromadzeniach, zdefiniowali i podali tobie do wierzenia. I teraz, jeżeli widzisz w sferach seksualnych, finansowych, politycznych, międzyludzkich, innych słabości, niemoralności, e, dziwne zachowania tych ludzi, e, to czy uważasz, że kiedy definiują prawdy wiary katolickiej, kiedy oni zdefiniowali i podali do wierzenia tobie twierdzenia o Bogu, o świętych, o modlitwie, o mszy, o Maryi, czy w momencie definiowania prawd wiary oni doznają jakiejś transformacji osobowości, że nagle stają się po prostu czystym pośrednikiem od Boga tego, co Bóg chce, co Bóg objawił i co chce, żebyś, żebyś ty wierzył? Ja nie potrafię w coś takiego uwierzyć, że ci sami ludzie, o których wiemy, jak bardzo cynicznie potrafią dbać o własny interes, w momencie ustalania doktryny, że ta doktryna jest rzeczywiście czystym objawieniem od Boga. Wydaje mi się, i jakbyśmy mieli więcej czasu, to mógłbym więcej o tym pogadać, po, po, opowiedzieć w szczegółach, że doktryna katolicka nosi znamiona właśnie tego interesu organizacji.
Może to po prostu przypadek, no akurat Pan Bóg przypadkowo tak sformułował tę doktrynę, że y, służy to organizacji kościelnej.
Być może, ale nie wydaje mi się. Tak, być może, być może tak jest, ale ja nie wierzę w tego rodzaju przypadki.
No, no z biegiem czasu nabieramy takiego doświadczenia, żeby za bardzo w przypadki nie wierzyć, przynajmniej być sceptycznymi wobec przypadków, tym bardziej, że te przypadki jakoś tak wydają się szyte gru, grubymi, grubymi nićmi.